Znajdujemy się w trzecim z punktów ścieżki dydaktycznej Synklina Leszczyny przy dawnej hałdzie, która przed państwem. Hałda złożona z odpadów kopalni Ciche Szczęście, czyli z tych elementów margla miedzionośnego, które nie zostały przetopione, ale w dalszym ciągu, jeżeli przyjrzymy się na jeden czy drugi fragment tych skał sprzed 250 milionów lat, zauważymy, że na tym znajdują się niebieskie naloty miedzi, na tym zielone, czyli azuryt i malachit, które tworzą tutaj wtórne mineralizacje tej miedzi. Natomiast ile znajdowało się w tych skałach surowca? Przyjmuje się, że w każdej tonie było około 10 kg miedzi i do 40 gram srebra. Ale oczywiście w strefach, gdzie ta mineralizacja była bogatsza, tych surowców mogło występować znacznie więcej. Wydobywany był również tutaj ołów.